W maluchu silnika już nie ma. W Twingo jeszcze jest. I na razie w pośpiechu to kupiłem ten samochód, ale nie będę w pośpiechu wyjmował silnika. Najpierw spróbuję sobie pomierzyć, czy w ogóle jest sens rozbierania tego auta, czy da się go wepchnąć ten motor do tamtego samochodu. A gdyby tak całe to szkło przenieść do malucha i tam zamknąć silnik taką piękną szklaną szybą, to by było coś. Ale najgorsze jest tutaj. Interesują mnie tak naprawdę wymiary. Szerokość silnika, głębokość silnika i wysokość silnika. I te trzy wymiary szybko sobie zmierzę. Wysokościowo 52 cm. Drugi wymiar to tak naprawdę nie interesuje mnie cały silnik, jak jest szeroki, tylko interesuje mnie odległość od półosi do przodu silnika, czyli jak bardzo ten silnik wjedzie w tylną kanapę w maluchu. Gabarytowo, tak na pomiary, na wysokość, szerokość i głębokość silnika, wydaje się, że ten silnik spokojnie zmieści się w nadwoziu malucha. Ale problem jest zupełnie gdzie indziej. Zobaczcie, nowoczesne samochody projektowane są tak, żeby uzyskać jak największą przestrzeń pasażerską, co powoduje, że tylna oś jest maksymalnie cofnięta i koła są maksymalnie rozstawione. W maluchu było to jednak troszkę inaczej projektowane, dlatego muszę podnieść auto i zmierzyć odległość od środka półosi do końca silnika, żeby zobaczyć, jak ten silnik da się osadzić w nadwoziu malucha. Twingo do góry.
Licząc lata premiery, auta dzieli ponad 40 lat, ale konstrukcyjnie są dość podobne. I jedno, i drugie jest małe i ma silnik z tyłu.
Od półosi do końca silnika, patrząc do przodu auta, jest 45 cm. Ja już teraz patrzę na malucha i ja widzę, że ten silnik to za chwilę wyląduje na przednich drzwiach. <laughs> Zresztą jedynych w maluchu. W maluchu nie ma tylnych drzwi.
Ale zawsze można powiedzieć, że są boczne. 45 cm mierzone od osi koła wypada w tym miejscu.
Tego się obawiałem. Nie ma szansy na to, żeby samochód był czteroosobowy. Zresztą maluch nigdy nie był czteroosobowy, więc to akurat nie jest wielka strata, że nie będzie tylnej kanapy. To się da zrobić. To się zrobi mocowania. Da się dwa wzdłużne wahacze. Zwrotnicę użyję z Twingo. Zepnę je sobie z górnym wahaczem i już uciekam z rozstawem, zawężam. Skracam półosie, wjeżdżam silnikiem, tu się spawnie, tam się ten i będzie działało.